A to jest Sokolica i widok na Beskid Żywiecki. A tutaj jest Wyspowy, gdzieś dalej Krupowa. I tam gdzieś u góry jest Diablak. Tam jest droga na szczyt, to na Diablak. A tu mamy Morze Orawskie, no i Tatry nasze zachodnie, wysokie jak Krywań, tam dalej Gerlach. A teraz bardziej na południe, czyli Tatry Bielskie, Wysokie, Orla Perć, zachodnie, Morawskie, Niżne Tatry, Krywań tam był po drodze. No i koniec południa. Z kolei na zachód, czyli Słowacja, Przełęcz Brona, Rysianka, no i tak dalej. To jest Babiej Góry na północ, czyli Beskid Śląski. Tam jest gdzieś Skrzyczne, no Magórki pewnie, na dole Zawoja.